Witamy po przerwie w nowym roku. Pomysł był taki, żeby w ogóle zamknąć ten kanał. Ale Krzysiek mi tutaj mówi, że może jeszcze trochę później zaczekać z tym. No nie wiem, wiecie Państwo, dostaję takie różne dziwne maile. Za chwilę zacytuję. Jedne są miłe, sympatyczne, drugie trochę mi, że tak powiem, wkurzają mnie, dlatego że ja tyle czasu i tyle energii poświęcam, żeby wytłumaczyć Państwu, że ja już niczego nie naprawiam. I ciągle przychodzą maile, dzisiaj przed takim, chwileczkę, właśnie zacytuję. Chciałbym się dowiedzieć, ile w przybliżeniu kosztowałaby naprawa Integry A8. No i tu facet opisuje, co się popsuło, wejście fono, coś tamtego. Onkyo Integra 8650. Proszę Państwa, wystarczy wejść na moją stronę. Jest taka zakładka, która się nazywa oferta, później serwis aparatury. Otwieramy zakładkę serwis aparatury i co w tej zakładce czytamy, jeśli chodzi o te kwestie. Czego nie naprawiam? Nie naprawiam między innymi, i nie będę wszystkiego czytał, czego nie naprawiam, tylko przeczytam to, co odnosi się akurat do tego maila. No więc tak. Odtwarzacze audio, CD, DVD, gramofonów, magnetofonów, sprzętu radiowęzłowego, żadnej domowej aparatury HI-Fi, wzmacniaczy amplitunerów, głośników i tym podobne, sprzętu samochodowego. Proszę Państwa, nie naprawiam. Nigdy nie naprawiałem. Po co do mnie dzwonić, zajmować mi czas, swój czas tracić? Nie wiem. Kolejna sprawa, albo dobrze, zrobimy tak. Najpierw pokażemy odsłuch, który się już, że tak powiem, zmontował, a który tam jakiś czas temu był jeszcze surowy. Także, a później będę jeszcze kontynuował tematy właśnie te, o których zacząłem mówić, czyli maile, telefony i tak dalej. Pokaż, Krzysiu, odsłuch. Mamy gotowy. Dziesiątka HF starego typu, taki kiedyś to się nazywało HF50 firmy Celestion. To jest nieoryginalny, no ale nieważne. W każdym razie tak to wygląda. Tu jest gniazdo statywu, tu jest to gniazdo ze zwrotnicą, tu jest rączka do noszenia, narożniki, dwa kąty, czyli taki kąt i taki bardziej, o, nóżki, bas refleks, duża dziura. Dlaczego taka dziura? Ktoś by mógł się zapytać, taki duży otwór. Ano dlatego, że ten głośnik ma dość wysoki rezonans i trzeba było się z tym głośnikiem dopasować do, a właściwie otworem do głośnika. Głośnik tam ma coś 85 Hz, więc otwór wyszedł duży.
Natomiast tutaj jest taka jeszcze ciekawostka, jeśli chodzi o samą zwrotnicę, bo tak jak już zresztą wcześniej mówiłem, była taka koncepcja, żeby te podłączenie, to zresztą pokażę zaraz, pokaż Krzysiek, ja tam wezmę jakiś spikon kabelek. Pokażemy tutaj ideę, która się sprawdziła. Mianowicie gniazdo jest tutaj, prawda? Znaczy dwa gniazda są tutaj. Stawiamy sobie odsłuch tu. Przerzucamy sobie gniazdo pod nóżkę. Gdzieś tam z tyłu, prawie go nie widać. Trudno jest go uszkodzić, trudno na niego nadepnąć. I taka jest koncepcja i się sprawdziła. Ale dodatkowe gniazdo jest jeszcze oczywiście tutaj, bo jak kolumna stoi na statywie, to chodzi o to, żeby ten przewód był skierowany w dół. I teraz powiem Państwu o zwrotnicy, bo zasadniczo w takiej paczce wiele firm zastosowałoby co? Kondensator. I to jest, <laughs> jakby można powiedzieć, standard. W wielu przypadkach miałem takie fabryczne zestawy, tam dziesiątka czy dwunastka plus gwizdek i jedynym elementem w filtrze to był kondensator. No czasami, jak już firma bardzo się przyłożyła, to jeszcze dołożyli cewkę, czyli zrobili filtr 12 dB. Jeśli chodzi o tę moją zwrotnicę, to zaraz tutaj, bo jedna śrubka jest przykręcona, muszę ją wykręcić, żeby pokazać, o co tutaj chodzi. Korzystałem taką starą płytkę, zaadoptowałem ją tam, nie miałem wszystkich elementów takich, jakie zazwyczaj stosuję, czyli na przykład powietrznych cewek, więc zastosowałem akurat przypadkowo tutaj cewkę rdzeniową, ale to jest trochę bez znaczenia, bo tak jak powiedziałem, no to jest prototyp, prawda? Tak wygląda zwrotnica. I co jest na tej zwrotnicy? Są bezpieczniki. Jeden bezpiecznik taki o zwykły zabezpiecza ten głośnik 10-calowy. Drugi bezpiecznik typu PolySwitch zabezpiecza HF-a. Dodatkowo jeszcze jest rezystor, który ogranicza moc na ten gwizdek. No i oczywiście kondensator i cewka, czyli klasyczny filtr 12 dB. Kwestia tego bezpiecznika. Proszę Państwa, ja prawdopodobnie jestem jedyną firmą, a przynajmniej ja nie spotkałem w swojej praktyce żadnej zwrotnicy, w której byłby zastosowany taki bezpiecznik. A szkoda. Dlaczego? Dlatego, że taki zwykły, najzwyklejszy, najprostszy, tani bezpiecznik czasami naprawdę może nam wiele spraw, że tak powiem, zabezpieczyć. No, bo jeżeli jest dobrze dobrany, To przy przeciążeniu, jeśli końcówka będzie miała na przykład za dużą moc albo ktoś po prostu przesadzi, to taki bezpiecznik zadziała i uratuje nam głośnik, prawda? Oczywiście wadą tego rozwiązania jest to, że taki bezpiecznik, jeśli się, że tak powiem, przepali, no to kolumna przestanie grać, tak? I być może dlatego firmy tego nie stosują, żeby po prostu uniknąć takiej sytuacji. Ja dawniej, bo ja te bezpieczniki stosowałem już bardzo dawno i miałem parę takich sytuacji, kiedy to rzeczywiście pomogło. Na przykład taka sytuacja, że gdzieś tam w jakiejś dyskotece stały moje suby, dwie piętnastki, każda piętnastka zabezpieczona oddzielnym bezpiecznikiem i po prostu jakieś tam zwarcie, czy elektryk coś tam pochrzanił, zrobił 380 zamiast 220 w gniazdce, kolumny, końcówki jakieś tam były nie moje, odpaliły i przestały grać też i kolumny, ale okazało się, że po wymianie bezpiecznika kolumny zagrały, wszystko było, że tak powiem, sprawne. Oczywiście takie zabezpieczenie nie jest stuprocentowe, bo stuprocentowych zabezpieczeń nie ma, ale zawsze warto. No i teraz właśnie ten problem z tym bezpiecznikiem. Jak go obejść? Ja na przykład dawniej w zwrotnicy dawałem dodatkowy bezpiecznik, po prostu tam przyklejałem go, że tak powiem, do druku. Można sobie go było w razie czego wymienić. A w tej zwrotnicy zastosowałem taki dość prosty patent, ale pierwszy raz wpadłem na taki pomysł. Otóż gniazda mają różne funkcje, to znaczy tak, jedno z tych gniazd, para tych gniazd, powiedzmy, załóżmy lewe i to pod spodem, jest tak podłączone, że jest po bezpieczniku, czyli jeśli bezpiecznik się przepali, to kolumna przestaje grać. I teraz przestaje grać całkowicie, czyli ponieważ bezpiecznik zarówno zabezpiecza dziesiątkę, jak i driver, jeszcze dodatkowo jakby. Chociaż można byłoby, ale dobra, nie będę tutaj o innych opcjach mówił, tylko powiem, jak jest. Ponieważ bezpiecznik się przepalił, kolumna nie gra. Ale drugie gniazdo z tej pary jest połączone przed bezpiecznikiem. W związku z tym, jeśli tak się stanie, że kolumna przestaje grać, jest impreza, tak? I nie wiadomo, co się stało. Zakładamy, że uszkodził się bezpiecznik. Taki optymistyczny wariant. Wtedy klient może sobie wyjąć tego spikona z jednego gniazda i włożyć go do drugiego. Jeśli mu zagra, to znaczy, że ten bezpiecznik jest przepalony i oczywiście odpowiednio do tego podchodząc, w sensie uważnie i rozsądnie, można tą imprezę sobie przegrać do końca, dając mniejszą moc, wiedząc już wcześniej, że się przesadziło, i później na przykład w domu już sobie ten bezpiecznik wymienić i znowuż wrócić do Do tego, że zawsze się podłączamy albo tu, albo tu, a nie tu. Bo tu jest wcześniej. To gniazdo jest podłączone, tak jak mówię, przed bezpiecznikiem. Oczywiście to wymaga odpowiedniej informacji, klient musi o tym wiedzieć, może się pomylić, no ale to już jakby jest jego problem, tak? Ja daję taką możliwość, której wcześniej nie było. I teraz druga, jak to jeszcze można sprawdzić, co się faktycznie popsuło, bo dzięki takiemu rozwiązaniu w zasadzie bez rozbierania kolumny wiadomo wszystko. No bo tak, jeżeli przepalił się bezpiecznik i po przełożeniu do drugiego gniazda głośnik ten zagra i gwizdek, to oznacza, że po prostu bezpiecznik się spalił. Ale jeżeli mimo przełożenia do drugiego gniazda nie zagra, no to znaczy, że uszkodził się głośnik. Jest pełna informacja. Po prostu przez odpowiednie manipulacje można mieć pełną informację, co tak naprawdę stało się z kolumną. No i tyle. To tyle na ten temat. Myślę, że dość ciekawa sprawa. Może kiedyś, jak jeszcze będę robił jakieś paczki, to tak skonfiguruję tą zwrotnicę, chociaż tutaj mój kolega sugeruje, że to musi być pełna informacja, że opisane, że to, że tamto, a tak w ogóle to po co ten bezpiecznik? No ja mówię, generalnie nikt taki się w to nie bawi. Być może również dlatego, że firma woli sprzedać zestaw naprawczy do głośnika, niż na przykład, żeby ktoś za złotówkę mógł sobie to, że tak powiem, zabezpieczyć, tak? Jeżeli chodzi o tego poliswitcha, który zabezpiecza gwizdek, to w przeciwieństwie do tego zwykłego, szybkiego bezpiecznika, on nie jest tak, on nie zabezpiecza tak skutecznie, ponieważ ma dużą histerezę, znaczy trzeba mu dużo większy prąd dać, żeby on zadziałał, tam powiedzmy pięciokrotnie taki, więc jeżeli on do zadziałania potrzebuje dużo większego prądu, to on nie zabezpieczy tego wysokotonowego głośnika w każdym wypadku. Zabezpieczy go praktycznie tylko wtedy, jeżeli w dłuższym czasie będzie na niego podawana moc taka na granicy zadziałania tego bezpiecznika. Ale jeśli pójdzie taki szybki jakiś impuls, na przykład na skutek jakiegoś, powiedzmy, sprzężenia mikrofonów czy coś takiego, bo już miałem takie sytuacje, to on nie zadziała. Jest mała szansa, żeby... Natomiast ten bezpiecznik, który szybki bezpiecznik do tego większego głośnika, jak najbardziej zadziała. A, może jeszcze jedno powiem. Ten odsłuszek jest taki mały, niewielki, zgrabny i zamiast dziesiątki Może być tutaj również zamocowana dwunastka. Przy czym jeśli jest dwunastka, to oczywiście jakby wymusza to konieczność stosowania wyłącznie takiego niewielkiego HF-a. Nie można już wtedy włożyć na przykład czegoś takiego drivera, który tutaj akurat mógłby być włożony. Tak? Natomiast jeśli będzie dwunastka, no to będzie za dużo zajmowała miejsca i takiego horna już nie założę. To taka dodatkowa informacja, ale dwunastki z hornem, jakby ktoś potrzebował, proszę bardzo, jest oddzielna obudowa. Tu będzie zamocowana właśnie dwunastka, jak ją zmontuję, to pokażę. Tu jest taki subwoofer, o którym wspominałem, że pan DJ, który zamówił u mnie właśnie sprzęt, to czeka właśnie na te suby. Teraz one już są, niedługo będą gotowe. No i wracamy teraz, Krzysiek, możesz sobie tam usiąść na odsłuchu, żebyś nie musiał wstać, bo przecież jesteś po pracy i bardzo zmęczony, więc sobie usiądź, a ja tutaj jeszcze na chwilę wrócę do tematu tych maili. Mam tutaj jakąś taką ściągę. Aha, no tak. Więc proszę Państwa, dostaję również, oprócz takich maili, których wolałbym nie dostawać, albo jeszcze inny Państwu zacytuję, momencik tylko, gdzie to było, bo dzisiaj też dostałem, a, to nie był mail, to był telefon. Rano telefon. Dzień dobry, panie Piotrze, ja oglądam pana kanał jest bardzo fajny tego. I czy pan by mi naprawił 4 tonsile? Ja mówię, kurde, ja mówię, człowieku, no oglądasz kanał, przecież w co drugim filmie powtarzam, że nie naprawiam już głośników, a tym bardziej głośników Tonsil. Głośniki Tonsil to ja naprawiałem parę sztuk 30 lat temu. I od tego czasu nie chcę mieć nic wspólnego z żadnymi głośnikami Tonsil. I uwaga, również z żadnymi nie naprawiałem głośników Tonsil, nie naprawiałem żadnych wynalazków krajowych, które najczęściej były jakąś tam składaną chińszczyzną. Zajmowałem się wyłącznie profesjonalnymi głośnikami zachodnimi. Taka była specyfika działania mojego serwisu. Więc nawet gdyby ten pan od Tonsila zadzwonił do mnie 10 lat temu, to powiedziałbym mu dokładnie to samo co dziś. Jeden jedyny głośnik Tonsil naprawiłem takiemu człowiekowi tam, nie wiem, z 8 lat temu i to był jedyny estradowy piętnastka, ale naprawiłem go tylko po to, żeby pokazać, jak powinien wyglądać taki głośnik estradowy, a jak nie powinien, bo to, co robił Tonsil, to była porażka. I można sobie na mojej stronie w zakładce o naprawach głośników przeczytać dość duży taki fragment tej zakładki poświęcony jest właśnie no, temu, co próbował robić Tonsil w estradzie i to był po prostu żenada. No ale nieważne. Teraz tak, proszę Państwa, kolejny mail czytam i będę się do niego i postaram się do niego odnieść. Proszę słuchać.
Nie chcę pana zarzucać niepotrzebnymi pytaniami, dlatego krótko. Oglądam pana stronę, zapoznaję się ze stroną, oglądam filmy. W Goleniu Frajerów opisał pan obecną sytuację firm produkujących nagłośnienie. Czytałem kilka pana testów z lat wcześniejszych, tam z lat 2000, gdzie dość pochlebnie wypowiadał się pan na temat Alto. I pytanie tego pana jest takie, czy w dzisiejszych czasach o produktach tej firmy zmienił pan zdanie? Ja oczywiście odpowiedziałem na ten mail indywidualnie temu panu, ale chciałem się również do tego ustosunkować publicznie. Otóż proszę państwa, ja rzeczywiście w swoim czasie przeprowadzałem mnóstwo tych testów. Przywozili do mnie aparaturę, począwszy tam od jakiegoś Behringera, skończywszy na L-Acousticu. Dużo z tych testów w formie PDF można sobie na mojej stronie obejrzeć, poczytać i zobaczyć. Natomiast ja od dawna już się tym nie zajmuję, głównie dlatego, że po prostu przestało mnie to bawić, bo sprzęt trafiał coraz gorszy. Ja musiałem to, znaczy musiałem, no powiedzmy przetestowałem jakąś tam paczkę czy jakiś wzmacniacz, po czym się okazywało, że taki test nie może się ukazać, ponieważ to byłaby antyreklama, tak? W związku z tym ja włożyłem w to pracę, poświęciłem temu kilka dni, starałem się to robić rzetelnie, uczciwie, poważnie. Tak jakbym to swoje rzeczy badał, prawda? No ale się okazywało, że niestety dystrybutor nie może się zgodzić na test, gdzie będzie napisane, że firma podaje, że wzmacniacz tam końcówka, kolumna ma 500 W, to ona ma 50, no, na przykład. A takie historie były. Także w takiej sytuacji ja włożyłem pracę, pieniędzy mi nikt nie wypłacił, no bo jakby test się nie ukazał, odpuściłem temat, dziękuję bardzo. Od wielu lat żadnych testów nie przeprowadzam. I w związku z tym nie mam żadnej wiedzy na temat na przykład nowej aparatury, oprócz tej, która do mnie trafi przypadkowo na zasadzie, że właśnie jakiś klient, coś mu się tam popsuło i mimo, że ja rękami i nogami staram się unikać przyjmowania już od dość dawna różnych takich sprzętów, nowych wynalazków, no to czasami coś tam do mnie trafia i wtedy mogę coś na ten temat powiedzieć. Natomiast na temat Alto mogę powiedzieć tyle, że kiedyś to były bardzo fajne sprzęty. Sam osobiście miałem mikser, do dziś mam zresztą. Niektóre paczki były też przyzwoite. Stosowali na przykład w Power Mixera moduły PowerSofta, niby taka firma, a jednak. No ale to już, wie pan, nie wiem jak to dziś wygląda, więc się nie wypowiadam. Podobnie się nie wypowiadam na temat, i tutaj będzie drugi mail.
Aha, tu jest jeszcze może takie coś, przeczytam. Jestem zapracowanym człowiekiem, podobnie jak pan, więc jeśli nie będzie pan miał czasu na odpowiedź, to zrozumiem, ale ja oczywiście, tak jak mówię, odpowiedziałem. I jest też takie coś. Znam też tych ludzi, co by chcieli wszystko za nic. I to jest fajna fraza, prawda? Że są ludzie, którzy chcieliby mieć wszystko za nic. No ja też takich znam. A i oczywiście jak będzie Patronite, to będę wspierać. Proszę Państwa, nie wiem, czy będzie. Nigdy o tym nie myślałem, ale skoro pojawiają się takie sugestie, to kto wie, być może, że jak to zainstaluję na stronie i ktoś tam będzie chciał, że tak powiem, się ze mną podzielić, znaczy jakoś mi, że tak powiem, no docenić tą moją działalność, którą tutaj prowadzę, również w formie takiej właśnie jakiegoś tam wsparcia, to czemu nie? Ale to mówię, to muszę to jeszcze przemyśleć i tak dalej. Także no to oczywiście imię, nazwisko, adres, wszystko jest podane, na takie maile odpowiadam, na anonimowe nie odpowiadam, od razu mówię. I kolejny taki ciekawy, to jest propozycja tematu do następnego filmu. Panie Piotrze, nawiązując do ostatnich filmów o produktach polecanych i niepolecanych, może mógłby Pan poruszyć temat, który na polskim rynku jest ważny, mianowicie swoje przemyślenia z serwisowania wyrobów innych krajowych producentów. Mamy ich sporo, zarówno aktywnych, jak i wygasłych, poczynając od gigantów jak na nasze realia, jak Polaudio czy LDM, Elmus czy NAF, przez wagę średnią, czyli Drau, Silver Sound, Granat Audio, po wygasłe firmy jak Ścierański, Szeptycki, Basiński. Pozdrawiam, zdrowia życzę i tak dalej. Proszę Państwa, też oczywiście odpowiedziałem temu panu, dlaczego takiego filmu nie nagram. Dlatego, że ja nie mam praktycznie niemal żadnej wiedzy na temat sprzętu krajowych producentów. Dlaczego nie mam? Dlatego, że go nie serwisuję. I teraz trzeba podzielić to zagadnienie na dwa. Jedno to jest kwestia elektroniki, czyli na przykład wzmacniaczy, tam nie wiem, no mikserów, takich rzeczy. Nigdy nie naprawiałem na przykład wzmacniaczy ADS, wzmacniaczy, które dystrybuuje NAF. Widziałem, nie naprawiałem. Bardzo mało miałem do czynienia ze starymi wzmacniaczami Elmuza, ale miałem kiedyś. Poza tym nie. Szeptyckiego miałem na stole, nie naprawiałem. Mogę jakąś tam opinię swoją na ten temat wyrazić. I proszę Państwa, a dlaczego nie naprawiam? Ktoś by mógł zapytać. No przecież to, panie, no ludzie naprawiają, tak? Siedzi sobie koleś i przywiozą mu to, to naprawi, tamto to naprawi. A ja nie. A wiecie Państwo dlaczego?
A również dlatego, że ja nie zamierzam wyręczać innych producentów i jakby robić tego za nich. Skoro ktoś coś wyprodukował, którakolwiek z tych firm, niech to naprawia. Jeżeli nie chce tego naprawiać, a to już jest inny problem. Do mnie dzwoni człowiek i proszę pana, ja mam tam wzmacniacz firmy X, ale ten pan powiedział, że on już tego nie naprawia, bo to jest stare. No to co? Ja powiedziałem, no to jak, co ja mam zrobić? A ja mówię, trzeba było nie kupować. Albo jakąś inną podjąć decyzję w kwestii, żeby kupować taki sprzęt, który jest serwisowalny, tak? Jeżeli firma coś wyprodukowała i sama i nie chce tego naprawić, to jest dla mnie po prostu porażka. Ja oczywiście też nie jestem w stanie naprawić wszystkiego swojej aparatury sprzed tam, nie wiem, 30 lat, no bo na przykład nie ma podzespołów już, prawda? Ale jeżeli ktoś produkuje i nadal działa, ja ostatnie wzmacniacze swoje wyprodukowałem końcówki 20 lat temu. 3 dni temu końcówka do mnie trafiła, SPA 1200L i już jest naprawiona, która ma minimum 20 lat. Także proszę Państwa, ja nie naprawiam i nie naprawiałem sprzętu krajowych producentów. Takie miałem zasady. Mówię o elektronice. Troszkę inna sytuacja jest, jeśli chodzi o paczki, no bo wiele firm krajowych stosowało na przykład zagraniczne przetworniki. I jeśli trafiła do mnie taka paczka, nie wiem, jakiejkolwiek firmy polskiej, w której to paczce były dobrej klasy profesjonalne głośniki, to ja oczywiście takie głośniki naprawiałem. I nieważne, czy to była paczka LDM-a, czy to była paczka, nie wiem, Handboxa, czy, chociaż mówię, nieważne, ważne, co tam było w środku. Jeżeli w środku było coś takiego, co ja uznałem za warte naprawy, to to naprawiałem. Oczywiście dzisiaj już nie naprawiam, ponieważ po raz kolejny powtarzam, nie naprawiam już głośników. I co? I to by było chyba wszystko, dlatego że czas dobiega końca, a nie chciałbym przedłużać. Nie wiem, jaki będzie temat następnego filmu. Prawdopodobnie pokażę kilka ciekawych końcówek, bo akurat tutaj do mnie coś tam dotarło, ale na razie nie chcę o tym wspominać. No i tyle. Co jeszcze miało być? Nie wiesz? No właśnie, ściąga jest, ale ściąga jest jakaś taka słaba, powiedziałbym. Aha, może zaraz, zaraz. Ile tam jest czasu?
6 minut.
6 jeszcze zostało, tak?
Tak.
No dobrze, to omówiłem te 3 maile w sumie, tak? Omówiłem telefon i myślę, że rzeczywiście na tym zakończę. Dobra, koniec. Dziękujemy i do następnego.